Nie, nie jestem po imprezie. Co prawda jest sobota i 20 po 6 rano. Tak, nie spałem całą noc, jak czasami na imprezach. Ale tym razem nie spałem dlatego, że jest coś z moją głową nie tak, bo tak bardzo często mam, że przed właśnie tymi ultramaratonami nie mogę spać. Baltic Bike Challenge 700 km. Na śniadanko i w drogę.
Let's fly away, just you and me. I need a little break from the city. It's been so long since we've been gone. So tell me, baby, where would you like to go? Maybe we'll drive from coast to coast, only to where we love the most. I'm taking you to paradise, paradise. You know where we're going tonight, going tonight. Paradise, paradise. I'm taking you to paradise, paradise.
No kurde, dobrze, że nie jadę w tych jeansach. To jakie założenia, Marcinku?
Okej, nie bójmy się tego powiedzieć. 45 godzin.
45 godzin? Nie, no co ty. No dobra. Kurwa, 45 godzin, czyli musielibyśmy być o której? Czekaj, 8:50?
O 6 rano w poniedziałek.
Tak?
No tam piąta, szósta.
Okej.
102,
117. Tu mi zobacz podchodzę.
117. Mam. Już patrzymy na godzinę. Dobra, 8:50 wpisuję. Czyli o czasie.
Oki. No to ogień!
Jedziemy.
Do jutra, chłopaki.
<laughs> Do jutra! <laughs> A! Ty, my to mamy szansę wygrać, stary.
Nie.
<laughs> Nie?
Ty kurwa, zawsze masz szansę.
<laughs> Były
Gdzie nie stajesz, to masz szansę. Hej.
Międzyzdroje. No to cóż, pierwsze kilometry za nami. Wjechaliśmy przed chwilą do Wolińskiego Parku Narodowego. No i mamy niezłe tempo w stosunku do innych uczestników. Mamy wrażenie, że jest dużo osób początkujących. Ale to dobrze. To znaczy, że światek rośnie. Trochę się poguzdrałem po tym <laughs> wejściu na żywo. Jeszcze się przebierałem. Marcin pojechał. No, trzeba mu oddać. Zrobił postępy przez zimę. Nie jestem w stanie go dogonić już jakieś, nie wiem, ze 3 kilometry. Prawda, miałem przerwę jakieś 5 minut. Po nim wystartowałem. No, ale jest ciężko go dogonić.
I saw you down the motorway. There was something about you that day. I can still hear the shimmering sound. The hill is near, let's get right up. Walk up to the very top. We couldn't tell the sky from the ground. I know my life will never be the same after that day. You wrap me around your fingers and you stay.
I don't ever wanna be alone again.
No to pierwsze 25 km za nami. Na razie jeszcze w ogóle nie było widać morza. Jedziemy po lasach, po piaskach, po szutrach. Trasa całkiem przyjemna. Ładna pogoda. Przed chwilą miałem pierwsze wejście na żywo w ogóle i na inny ten rajd będzie. Taki celebrycki, influencerski. Więc trochę dziwnie. No ale cóż, taka kolej rzeczy. Dziwnówek. A, no jadę w końcu blisko morza. Jejku, mam nadzieję, że mnie słychać tutaj i że nie będzie wiało do tego mikrofonu. Słuchajcie, kurczę, jak tak sobie przeglądam stare relacje, albo jak coś montuję, to sobie myślę, jejku, po co mi było się tak ścigać? Przecież mogłem zrobić jakieś fajniejsze ujęcie, fajna relacja by z tego powstała. Ale jak się już jedzie taki wyścig, to kurczę, tak szkoda się zatrzymywać. Jak się czuje, że się ma moc, to trudno pogodzić tę rolę youtubera z ścigającym się, trudno. No nie da się po prostu jechać i cisnąć. Sentymentalna podróż. Właśnie mówimy z Marcinem, że mijamy takie miejscowości, z którymi mamy związane różne no, życie nasze po prostu, nie? Różne momenty w życiu, wakacje. I mimo, że na tym rajdzie nie ma jakoś dużo, nie jest obsadzony gwiazdami i końmi, a to warto go pojechać chyba. Przynajmniej na razie tak myślimy.
Trochę odjechaliśmy od morza. 103 km za nami, a mnie dopada cholerny kryzys. Najprawdopodobniej przez tą nieprzespaną noc. Z odżywianiem też było słabo. Pamiętajcie, jak jeździcie na takie zawody o odżywianiu, ja jakoś to dzisiaj trochę w pośpiechu zaniedbałem. Miałem ze sobą banana i żele tylko. No i dopiero po, nie wiem, 2 godzinach zjadłem banana. Co prawda zjadłem takie dość obfite śniadanie, więc liczyłem na to, że na tym pojadę. Ale jednak w pewnym momencie mnie trochę odcięło gdzieś na 80 kilometrze. Marcin dał mi batona, który mi podniósł energię, ale teraz znowu opada. No, zobaczymy, jak to będzie. A tymczasem Dźwirzyno.
Co tu mamy? O, zarąbiście. Zapiekanki.
A wy z której strony jedziecie?
Od Świnoujścia.
Do Świnoujścia. To z samego rana mieliśmy. Nie, nie. Pierwszy jechał pod wiatr, bo jechał w stronę Świnoujścia.
Tak, to nie, my ze Świnoujścia do Krynicy.
Okej.
Pod wiatrem. No do Krynicy, no tak.
A jak się czujesz w ogóle?
Dobrze. Dziękuję.
Ten rajd w dużej mierze taki ścieżkowo-rowerowy. Ścieżkowy. Chociaż były takie odcinki polne. I pewnie jeszcze będą. Ale ma swój urok.
Na którym my jesteśmy kilometrze?
150.
150, czyli teoretycznie jakbyśmy chcieli tą łebę zrobić, to jeszcze 160.
Tak.
Drugie tyle i jeszcze haczyk. I jeszcze ten piach po drodze.
Ale ja myślę, że to jest Darek do zrobienia.
Kurde.
Myślisz, że nie?
Nie no, pewnie tak, no. No, to się zaczyna OS pierwszy. 6 km po plaży.
Ty, bo ja... Dobra, my tu nie możemy tak tutaj ściemniać sobie jak ja teraz, nie?
Nie? Musimy po prostu się na plażę.
Widzisz rowery.
O kurde. No dobra, no to co?
Idę, kurwa, bo to nie ma sensu.
No. Już widzę ten piasek na przykład w butach. Dasz radę? A spróbuj tu po twardym. Poszedł. To ja też idę. A, okej.
Zatrzymaj się na chwilę.
No.
Bo są pętki.
Wiem, wiem.
Wiesz co zrobimy dalej?
No.
Ja cię odstawię na jakieś 200 metrów i ci cyknę fajne foty.
Okej.
Bo są zajebiste.
No.
I później ty mi.
Okej.
Takie, żeby se mieć później, wiesz.
Okej. To możesz mi też nagrać. O. Już tak nie wiem ile idziemy. Kilometr, półtorej. Na początku dało się troszeczkę jechać, ale teraz trzeba iść. <laughs> Przypomina mi się trening, który jakieś 2 tygodnie temu miałem w górach na MTB, tylko tam szedłem po śniegu. No mimo wszystko chyba było łatwiej.
Ale było zimniej. No to jest całkiem ciepło. Na razie. Niestety noc ma być zimna. Chętnie byśmy tej nocy jechali. Jesteśmy teraz na jakimś 170, 168 kilometrze. Mam taki plan. Może inaczej. Pierwotny plan był taki, że będę się na tym wyścigu ścigał. Niestety ten uraz kolana spowodował, że... Bo miałem uraz kolana. Miałem przecięte kolano i szyte 5 dni temu. I ten uraz spowodował, że postanowiłem po prostu to przejechać, trochę więcej nagrywać. No ale teraz kolano mi w zasadzie tfu, tfu na razie nie dokucza. Bardziej dokucza mi to, że nie zmrużyłem oka. Więc miejsca jakiegoś nie zajmę raczej. Miejsca bliskiego podium nie zajmiemy z Marcinem. Dobrze by było nie zamoczyć butów, bo zbliża się wieczór, a jednak będzie zimno. Nie zdążą wyschnąć. No właśnie. Oj, trzeba mocno cisnąć, żeby się nie wbijać w ten piasek. Masakra.
I'm above average, I padded my stats. I got a matter what he say. I'm the 2010, yeah, LeBron James off the backboard, type of bad boy. Hold it down for the task force. If I run his fade, then you ask for it. Niggas cross need to laugh more. I keep it 100 on dashboard. The live show needed passport, cause the beat bounced to the cap torn. Feel like I live it fast forward, but I asked for it. Misfit got a quick lit on a crash course from the tattered garment to the tabloid. Spoke how I live it into existence. Might be ahead of myself, but the bank account did jump up a couple figures. But like nobody could fuck with us. I'm a flight risk. I play among the stars in the Hollywood Hill. The space station couldn't even get in touch with me. Praise faith that I stuck with it.
O, to opuszczamy plażę. Oj, to był niezły OS. Naprawdę. A tutaj wpada chyba ta taka rzeczka z jeziora Dębno chyba? Jejku, nie pamiętam. Dąbki.
Kurde, ta kawiarnia, o którą mi chodziło, to jest tam przy morzu, to tam nie będziemy chyba zjeżdżać.
Pizza? Przepraszam, pizza usłyszałem?
Nie, kawiarnia, ale pizzeria jest tu.
Dobra jakaś? Może być zła już w tym momencie.
Okej.
Gdzie będzie?
Nie wiem, czy jest otwarta, ale zaraz ci pokażę.
Jest Lavazza z Ekspresu.
O, super. Halo, halo. Czekaj, czekaj. Czekaj.
To ty sobie porozmawiaj, ja pójdę kupić.
No, dobra.
Chcesz coś jeszcze szarlotkę czy nie?
Wiesz co, weź mi kawkę, co? No, możesz coś mi wziąć jak na słodkie.
Szarlotkę na ciepło.
No, może być.
Nasze domki.
No. Właśnie tu będę pił kawę teraz.
Jaka kawa? Pokażcie.
No, czekaj.
Aha. Cześć Marcin.
Cześć, cześć, hej.
Cześć.
No dobra, jest 20:30 i za chwileczkę ruszamy we trójkę jeszcze z jednym kolegą. Spróbujemy nadrobić to, co straciliśmy w dzień i w nocy. Zobaczymy.
22, jedziemy dalej. Jesteśmy, a nawet nie wiem gdzie. Na kilometrze, no przewija się <clears throat> 208.